No, mamy poniedziałek. Dzień po dniu przerwy od treningu. Bardzo nie lubię tego dnia. Tak naprawdę, jak mam dzień przerwy, później ciężko mi się rozkręcić. Ja przyzwyczajony tak. W kolarstwie jednak w sumie codziennie się jeździło na rowerze. Dzień wolny to było tam, nie wiem, 40 km, 60 do przejechania w spokojnym tempie, ale się jeździło. A tutaj robię trochę przerwy i nie wiem, czy się czuję z tym dobrze, ale organizm trochę musi wypocząć, więc tak robię. Ale się zastanawiam, czy jak będzie ten dzień wolny, nie będę wsiadał po prostu troszkę na rower. Bo zaczynam na nim jeździć, żeby trochę poprawić wydolność. No i też przy okazji wytrzymałość, żeby te treningi były dłuższe, że nie będę biegał 3 godzin, bym zarąbał kolana i nogi. Więc wolę wsiąść sobie na rower. I tak jak dzisiaj, w sumie jedna sesja, ale dwa treningi. Czyli teraz idę, jestem na bieganiu, zrobię 6 km, do tego 6, bo znowu za szybko, 6 tempówek takich po 150 metrów. Nie na kocie najszybciej, ale tak, żeby trochę tej szybkości było. A później wsiadam na rower i półtorej godzinki przejadę się na rowerze. I myślę, że będzie fajnie. Na słuchawkach leci Rammstein i dzięki temu jestem w stanie biegać. Tylko ich mogę słuchać przy bieganiu. Nie wiem czemu, ale jakoś pozwalają mi to, że mi się chce, jak ich słucham. Więc jak coś, to polecam. Naprawdę fajna kapela. No, przebiegłem już tą szóstkę i dopiero poczułem w sumie, że trochę noga zaczęła biec, bo tak była taka ciężka i wolna i w ogóle. No ja w ogóle do szybkich nie należę, jeżeli chodzi o bieganie, ale chcę to mocno poprawić i mam nadzieję, że mi się uda. Więc dlatego teraz zrobię 6 rytmów takich po 150 metrów i później lecę na rower.
Ale rytmy skończyłem, już jestem pod domem. No fajnie to nawet wyszło, ale widzę, że chyba muszę trochę wrócić do rozciągania. Bo czuję, że te mięśnie trochę są za krótkie, muszę tam porozciągać. Czuję w biegu to, że... A ja jakoś mam z tym problem, bo 30 lat ścigania, a ja nigdy się nie rozciągałem. Bardzo rzadko gdzieś na zgrupowaniach, jak szliśmy wspólnie na trening, to tak, ale tak, żeby w domu, żeby ten... Nigdy. Ale chodziłem na sporty walki i normalnie kopałem na głowę, więc tutaj akurat z tym nie ma problemu. No ale czuję, że jednak trochę by się przydało, więc chyba trochę zacznę. No wyszło tak, o 34 godziny regeneracji. No 7, 700, prawie 800 przeleciane. Razem tam 6 i 7. Więc tempo fajne. Luźne w sumie cały czas 5,40 biegłem, 5,45. No minutę wolniutko, no i później te rytmy i półtorej minuty marszu między nimi. Więc dlatego ta średnia taka wyszła słaba.
No i jestem na rowerku. Bo dopiero teraz nagrywam, jadę ponad 45 minut. Tylko kurde tak wieje, że po prostu aż mi się ciężko kręciło. No ale niestety jak się nie jeździ na rowerze, to tak jest. No, w sumie pierwszy raz od, nie wiem, 2 lat, a może dłużej, nie wiem. Wcześniej jeszcze tam parę razy byłem w roku, ale to też nie można nazwać jeżdżeniem na rowerze. Ale teraz chcę zacząć, bo potrzebno mi trochę tej wydolności. A myślę, że dzięki temu to poprawię. Może uda mi się nawet w grupie pojechać z chłopakami w jakimś tempie wyścigowym, więc to by było w ogóle super. Wtedy bym podniósł ten swój poziom i to dość mocno. Tak naprawdę no szykuję się do tego Hyroxa tutaj na 13 kwietnia, no tutaj już za dużo nie zrobię, no na pewno coś poprawię, bo to nie da rady inaczej, nie? Przy tych treningach, co robię i przy moim zawzięciu. Ale tak naprawdę szykuję się na zimę najbardziej. A też może Hyrox będzie zimą w Poznaniu, nie wiem, bo w zeszłym roku był. Ale tak naprawdę szykuję się na Spartana, bo chciałbym się na Mistrzostwa Świata załapać, jakby mi się udało wśród staruchów, więc by było fajnie. Ale jak to będzie, co mi się uda, to nie wiem. Ja na razie cały czas myślę, że jestem zarąbisty, ale jak widać, jak się nie <laughs> trenuje, to tej formy nie ma. I to normalne, nie? Ale ja się nie załamuję, bo wiem, że do niej dojdę. I tak naprawdę nawet jak jadę teraz tutaj na rowerze, To nie wiem, 2 lata temu jak wsiadałem, a nie jeździłem, to jak przyjeżdżałem do domu, no to ten ból nóg ledwo w ogóle dojeżdżałem. A teraz jedzie mi się nawet całkiem spoko. Bardzo mocno pod wiatr miałem, więc też mi się jechało w sumie nieźle, nie wchodziłem na jakieś wysokie tętno, staram się tam w granicach między 130 a 150 trzymać. I tyle, więc jest naprawdę fajnie.
No i po treningach, 2,5 godziny treningu zrobione, bieganie, rower, tak, i teraz zjemy śniadanko. Dzisiaj trochę późno to śniadanie, bo już jest 13:06, a staram się tak ogólnie jeść tylko wtedy, kiedy jest widno, więc do 17 drugi posiłek powinienem zjeść. No zobaczę, jak to wyjdzie. No i a co mam na to śniadanko? 3 jajka sadzone, pierś z kurczaka w panierce z mąki migdałowej, do tego masełko i takie w sumie delikatne śniadanko. Zawsze zapominam nagrywać to, co jem. Obiecałem, że będę to robił, więc postaram się to robić, no, żebyście widzieli. No i drugi mój posiłek, godzina 17, jeszcze widno, więc zdążyłem. Ale nie jestem jakoś specjalnie głodny, no ale trudno, zjem 3 karkówki, 6 jajek z masłem i do tego jakiś serek. Nie mam dzisiaj za bardzo wyboru, bo w knajpie nie jestem. Nie lubię tak naprawdę za bardzo karkówki, ani w ogóle wieprzowiny jadam, raczej staram się jadać samą wołowinę albo tam trochę kurczaka, chociaż też to nie najlepsze mięso. No ale jak nieraz zrobię, no to po prostu jem. No i tak wygląda mój cały dzień jedzenia, więc nie jest to nic nadzwyczajnego. Raczej bym powiedział, że nudne. Nieraz jak tam coś może będę robił ciekawszego, coś bardziej keto, no to wtedy będę nagrywał, może z przepisami i tak dalej. No zobaczymy. No. Na razie, jak widzicie, dzisiaj w sumie typowy karniwor i zero węgli. No trochę pewnie z jajka, trochę tam z serka, ale to jakieś znikome ilości. A w sumie 2,5 godziny trening zrobiony.